Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie pogadamy na samym końcu kolejki 21 o takich przedostatnich spotkaniach. Wspomnę też o ostatnim meczu 21 kolejki, który właśnie trwa. Stal Mielec i Podbeskidzie Bielsko-Biała. To jest właśnie ostatni mecz właśnie tej kolejki, ale wracając do tematu, pierwszy mecz, który teraz pokazuję na ekranie, to Górnik Zabrze i Zagłębie Lubin. Mecz się odbył 14.03.2021 o 15 i ten mecz wygrał Górnik Zabrze 2-0 z Zagłębiem Lublin. Gola strzelił Krawczyk i Alasana Manneh. Kolejny mecz, który mógł być dużo fajniejszy i mogło paść dużo goli, ale niestety nie padło. To był właśnie Lech Poznań i Piast Gliwice. Mistrz Polski uległ Lechowi Poznań, w którym właśnie w sezonie obecnym Lechowi po prostu nie idzie w spotkaniach, albo przegrywa, albo po prostu remisuje, albo dostaje baty od przeciwnej drużyny. Mecz się zaczął o 17:30 i był to mecz też 14.03.2021. Było tam kilka sytuacji. Mecz był oczywiście na Canal Plus. Tym razem TVP Sport zawiodło, więc czuję się trochę rozczarowany, ale cóż. Ale przygotujcie się na sprawozdanie po ostatnim meczu w Podbeskidzie Stal Mielec. No.